Witam Was w drugim filmiku instruktażowym. E, tu pokażę Wam teraz filmik o węźle baryłkowym. Jest to też e, węzeł stosowany w wędkarstwie. Najczęściej w momencie, gdy e, pęknie nam żyłka gdzieś tam w połowie, ponieważ węzeł ten pozwala na to, że żyłka na kołowrotku nigdzie się nie haczy i ładnie się zwija, więc to jest taki bardziej precyzyjny węzeł i ładnie on wygląda na linkach cieńszych. Te, co mam, damy radę go zrobić. Jest on mniej estetyczny, ale jakbyście mieli kiedyś do wiązania cieńsze linki, to on bardzo świetnie się sprawdzi. Więc przystępujemy do pierwszego etapu, czyli mamy pierwszą urwaną linkę i drugą. Układamy je równolegle. Węzeł ten wykonuje się znacznie łatwiej we dwójkę, ale w pojedynkę też da radę. Następnym etapem jest obranie sobie palcem, powiedzmy, środka. Pierwszą linką wykonujemy owinięcie drugiej linki dwa do trzech razy. Czasami można cztery pięć, zależy od grubości linki. No ta jest dość gruba, żeby mi się to później ładnie zaciągnęło, robię tylko dwa razy. Zmieniamy palec od drugiej ręki i teraz drugą linkę owijamy wokół pierwszej. Też akurat dwa razy tylko owinę. Wychodzi nam coś takiego, taki przeplataniec z oczkiem na środku. I teraz najważniejsze. Jedną linkę przez oczko wkładamy od góry, drugą linkę przez oczko wkładamy od dołu. I tu najważniejsze, i teraz tu się przydaje partner, ponieważ trzeba teraz zaciągać równocześnie te dwie, dwa końce i te dwa końce. Wtedy nasz partner może przytrzymać to, a my tu ładnie sobie zaciągniemy. Ze względu, że jestem sam, ja to zawsze biorę dwa końce, te krótkie, do ust i wtedy te ładnie zaciskamy. Więc na razie znikam, zacisnę i pokażę gotowy węzeł. Jestem już z powrotem. Węzeł jest zaciśnięty. W tym momencie nożyczkami, czy tam finką, obcinamy zbędny kawałek. Jeden i drugi. I mamy dwie linki solidnie związane. Jest to dość solidny węzeł, w wędkarstwie stosowany często i najczęściej, jeżeli mamy taki węzeł, mamy jakiś zaczep czy inną grubszą rybę, żyłka częściej trzaśnie w tym miejscu, w tym miejscu niż na tym węźle. Więc dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku.